Jest z nami doktor Artur Bartoszewicz, ekonomista, Szkoła Główna Handlowa, były kandydat na urząd prezydenta R P. Kłaniam się nisko, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie. Artur Bartoszewicz. Dzień dobry.
Panie doktorze, będziemy mieć do pana pytania, które dotyczą takich zagadnień stricte ekonomicznych, bo bardzo jesteśmy ciekawi pana komentarza do ostatnich danych, które się pojawiły i charakteryzują polską gospodarkę i wzbudzają jakiś straszny entuzjazm. Ale zanim do takich merytorycznych kwestii, to o samą pana refleksję dotyczącą wyborów chciałem zapytać. Jak czuje się ekonomista, który miał na ustach wiele rzeczy, które związane są z polityką gospodarczą, jak w, w tym wyścigu politycznym na urząd prezydenta zajmuje tam miejsce daleko od kogoś, kto nie ma w ogóle żadnego wykształcenia ekonomicznego i o gospodarce w ogóle mówi bardzo mało.
No to jest właśnie ta, ten największy ból i wymiar kampanii, który pokazuje, w jaki sposób traktuje się wyborców, w jaki sposób traktuje się suwerena, w jaki sposób gospodarka jest traktowana w ogóle tak na poziomie nie drugorzędnym. To w ogóle jest nieistotne, okazuje się. Ja przygotowałem ogromnie szerokie rozwiązania takie społeczno-gospodarcze, prezentowałem je, starałem się promować i myślę, że w ogóle dzięki temu, że zauczestniczyłem, jakikolwiek wymiar gospodarki był w tym zakresie brany pod uwagę. Ale gdyby mojego startu nie było, najprawdopodobniej to tych dwóch kandydatów zdominowałoby dyskusję całkowicie obok gospodarki, obok tych najważniejszych zagadnień. No ale wydaje się, że przynajmniej, tak jak powiedziałem, ten udział spowodował, że te aspekty gospodarcze się pojawiły i nie były sprowadzone tylko do hasła niskie i proste podatki, bo to było żenujące.
Mhm.
Ale rzeczywiście kwestie związane z demografią, co starałem się podkreślać, kwestie konkurencyjności w gospodarce, kwestie w ogóle związane z kształtowaniem decyzji strategicznych, programów wieloletnich, inwestycji, wszystkiego, co buduje potencjał gospodarczy. I oczywiście pan bardzo celnie to powiedział, że jeżeli te zagadnienia tak nisko są wyceniane, to świadczy też o nieodpowiedzialności nas jako społeczeństwa, bo powinniśmy bardzo szybko, umiejętnie filtrować rzeczy zbędne, nieistotne, ale niestety politycy potrafią z tych nieistotnych i zbędnych rzeczy zrobić tak ogromny kapitał, który doprowadza do tej sytuacji, w której jesteśmy dzisiaj. Wszyscy przegraliśmy.
Mhm. Panie doktorze, ale to jest rzecz zadziwiająca dla mnie, dlatego że jak śledziliśmy w ogóle takie sondaże, które dotyczyły kwestii związanych z zagadnieniami, które są istotne dla społeczeństwa, w których samo społeczeństwo wypowiadało się, to już na samym początku kampanii, ja to po prostu do znudzenia każdemu mojemu gościowi to pytanie zadaję, że te sprawy gospodarcze były na topie. Tam kwestie światopoglądowe, nawet kwestie bezpieczeństwa w ogóle były gdzieś dalej. No i jak to się dzieje, że ludzie mówią z jednej strony, że tak gospodarka jest dla nas najważniejsza, a potem trafia w ogóle do takiego już czołówki wyścigu prezydenckiego kandydaci, którzy mówią o gospodarce bardzo mało.
To po pierwsze, to jest tylko deklaratywne postrzeganie, bo każdy chce przy takiej ankiecie wyrazić swoją opinię w sposób tak zwany inteligentny, czyli chce wskazać, że rozumiem, widzę to jako zjawisko ważne, ale jak się przejdzie do dyskusji szerszej i ja miałem spotkanie z wyborcami, to niestety te tematy interesowały naprawdę bardzo wąską grupę tych ludzi, którzy się ze mną spotykali, a większość jednak chciała tych emocji związanych z tym, żeby zauczestniczyć w niszczeniu drugiej strony, bo taką narrację i media, i, i kandydaci przyjęli. I to jest bardzo ubogie, znaczy powoduje, że my stajemy się coraz biedniejsi z kampanii na kampanię, bo politycy specjalizują się w okradaniu nas, czyli w dzieleniu pieniędzy, które nam zabiorą. I to jest niezwykle niebezpieczne, spłycane tematów, spłycanie tematów naprawdę ważnych. Ja wielokrotnie mówiłem o, o demografii, mówiłem o służbie zdrowia, mówiłem o kwestiach związanych z odbudową siły i potencjału gospodarki. Niestety media, i to też trzeba podkreślić, ja przez całą kampanię byłem wyizolowany medialnie, więc nawet jeżeli promowałem dane rozwiązania, to nikt nie chciał o nich rozmawiać. Zainteresowanie medialne, panie rektorze, wróciło do mnie dziewiętnastego maja, czyli dzień po wyborach nagle okazuje się, że media znają moje nazwisko, znają mój numer telefonu, zapraszają mnie na spotkania i chcą usłyszeć. Szkoda, bo przez kampanię należało budować naprawdę realne wsparcie tych argumentów i tych tematów, które były ważne, a jeżeli media skupiły się na bycia, pełnieniu roli propagandysty danego kandydata, to niestety mamy do czynienia z tym, co widzimy dzisiaj, wyborem, który jest dla mnie tak naprawdę jako ekonomisty przerażający, bo nie mamy człowieka i nie będziemy mieli człowieka z tych dwóch, kto by rozumiał gospodarkę.
Mhm. Panie doktorze, musimy tutaj zrobić krótką przerwę, takie mamy wymogi trochę ramówkowe. Doktor Artur Bartoszewicz jest z nami. Panie doktorze, wracamy do dyskusji, która, którą zaczęliśmy przed przerwą i ja wiem, że trochę nudny jestem, ale jeszcze jedną rzecz muszę zapytać, dlatego że w Stanach Zjednoczonych na przykład niesamowicie ważne są kwestie gospodarcze podczas kampanii prezydenckich. I pamiętam, że byłem w ogóle zszokowany, jak z takim, ja wiem, że nie ma zwykłych obywateli, ale takim nie szefem funduszu inwestycyjnego, nie szefem organizacji przedsiębiorców, tylko Z takim człowiekiem, który po prostu ma jakiś drobny biznes, rozmawiałem, to dla niego było niesamowicie ważne, co tam Donald Trump będzie mówił, jeśli chodzi o kwestie związane tam z podatkami, cenami ży- żywności, cenami paliwa. No, no, u nas w ogóle temat inflacja, temat w ogóle tam kompetencji prezydenta R P, który ma strasznie duży wpływ na to, kto będzie szefem banku centralnego, czyli w ogóle serca w ogóle, to w ogóle nie zaistniał.
Dokładnie.
Jak się a, a przecież a, no, aż tak bardzo się od tych Amerykanów w tym podejściu różnimy?
Wydaje mi się, że tak. Po pierwsze, kompetencje prezydenckie amerykańskie są rzeczywiście odczuwalne bezpośrednio w codziennym życiu obywatela Stanów Zjednoczonych. W Polsce prezydent został od lat sprowadzony do takiej roli albo długopisa, albo żyrandola. To różnie tam politycy nam prezentowali to. Nikt nie tłumaczył i nie stara się tłumaczyć rzeczywistej roli. Ja robiłem to w kampanii, no ale tak jak powiedziałem, panie rektorze, główna zasługa niekompetencji Polaków w obszarze roli prezydenta leży w mediach. To media kreują określoną narrację i sprowadzają tą, ten wyścig do wieców, do haseł, do przepychanek, do dziwnych historii o kandydatach, a nie o tym, co jest ważne. Nie przepytują, nie zapraszają. Gdybym ja był i miał możliwość prezentacji w mediach programu, który zaprezentowałem na stronie siedem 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 kropka org kropka p l, to by państwo i ci wszyscy szeroko wyborcy dowiedzieli się o rzeczach, które na przykład służyłyby zadawaniu pytań innym kontrkandydatom. Ja teraz z uwagi na to, że posłuchu w mediach nie było i nie było posłuchu wśród obywateli, ja ruszam z tymi zagadnieniami, które prezentowałem w kampanii w procesie referendum, czyli zbieram podpisy, pięćset tysięcy podpisów pod siedmioma pytaniami referendalnymi, które są pytaniami gospodarczymi.
Mhm.
Znaczy, jeżeli, panie rektorze, były hasła w stylu odrzućmy Zielony Ład, no to zdecydujmy, czy odrzucamy, czy nie i sprawdźmy, jakie są tego koszty i, i spróbujmy to zatrzymać. Jeżeli mówimy, że migracja jest dla nas zagrożeniem, a ona ma aspekt gospodarczy, bo paraliżuje gospodarkę polską, to zdecydujmy. Jeżeli mówimy o tym, że zagrożeniem dla nas jest wojna i straszymy wojną od lat, to to jest niebywałe, bo trzeba to zatrzymać. Trzeba zadać pytanie, czy Polacy godzą się uczestniczyć w tym konflikcie i czy Polacy decydują się na to, żeby wysłać żołnierzy polskich na Ukrainę. Kilka pytań, na przykład takich, czy zrównamy podpis tradycyjny z profilem zaufanym po to, żeby referenda realizować. To wszystko pokazuje, że możemy rozmawiać o aspekcie uczestnictwa Polaków w tworzeniu decyzji, których efektem również będą zmiany w gospodarce. Na przykład kwestia finansowania partii politycznych z budżetu państwa, które są naszym kosztem.
Czy aspekt związany z tym, że spółki Skarbu Państwa są zawłaszczane przez partie polityczne, więc ja mówię, to może zadecydujmy, że ani członkowie partii politycznych, ani ich rodziny nie będą pracowały w tych spółkach, no bo pan redaktor dokładnie widzi, co to znaczy przejęcie przez partie polityczne za każdym razem po wyborach tąpnięcia w wynikach finansowych spółek Skarbu Państwa lub w ogóle doprowadzenie do sytuacji, w której spółki Skarbu Państwa tracą na swojej wartości, bo na, za chwilę się rozpocznie akcja prywatyzacji. Znaczy, to wszystko obywatele powinni sobie uświadomić i to powinna być ich decyzja, a nie gra polityczna.
Jasne. I to rozumiem, że panie doktorze, to tak stawia sobie pan jako takie kolejne zadanie w przestrzeni publicznej po właśnie wyborze.
Tak, tak, tak.
Okej, dobrze.
Znaczy ja, ja uważam, że jeżeli to, co pan rektor zauważył celnie, czy jeżeli my jako ekonomiści, to jest pewna rola odpowiedzialności za państwo, nie pójdziemy dalej, nie będziemy tylko i wyłącznie komentować i recenzować, ale nie pójdziemy dalej, czyli to, co próbuję zrobić teraz, powiedzieć, zadajmy pytania Polakom, znaczy zróbmy tą demokrację bezpośrednio, może wreszcie zaczniecie, kochani nasi kompatrioci, decydować wspólnie i widzieć dokładnie to, o czym mówimy jako ekonomiści, bo to was dotyczy i przestańmy się wygłupiać, że to jest świat nieistotny i tylko i wyłącznie sprowadzony do haseł w stylu my jesteśmy zainteresowani podatkami.
Mhm.
Nie jesteście zainteresowani, drodzy Państwo, nie jesteście zainteresowani gospodarką, służbą zdrowia, nie jesteście, bo gdybyście byli, to decyzje wyborcze by były zupełnie inne. To te dyskusje, o których pan redaktor powiedział, by rzeczywiście się odbywały, ale to też musimy w mediach i na dziennikarzach, na redaktorach wymusić wreszcie realną dyskusję ekonomiczną, nie sprowadzaną tylko i wyłącznie do haseł, tylko jeżeli mówimy o reformie służby zdrowia, to jak powiedziałem, że należy rozdzielić służbę zdrowia publiczną od prywatnej w ten sposób, że lekarz nie może być równocześnie zatrudniony tu i tu, to był szok, ale chwilowy. A trzeba było na tym zacząć dyskutować i rozmawiać, bo to jest podstawa przebudowy systemu służby zdrowia. I wiele innych obszarów, obszarów jak się powie i zacznie się na nich dyskutować, to ludzie zaczynają oczy otwierać i mówić, dobrze, to chyba to jest ważne, tylko dalej trzeba kontynuować dyskusję, a nie sprowadzać jej, tak jak powiedziałem, na zasadzie jedna część społeczeństwa rzuca się na drugą część społeczeństwa, udowadnia, kto jest lepszy, ale pytanie w czym?
Mhm.
I wreszcie zacznijmy tłumaczyć, że to, co pan rektor powiedział, że prezydent naprawdę ma prerogatywy. Wpływ na wybór prezesa Narodowego Banku Polskiego i to jest jedyna polityka dzisiaj, która jest polityką niezależną, dlatego że politykę fiskalną mamy już w całości praktycznie przeniesioną na decyzję Unii Europejskiej. Polityki horyzontalne, polityki sektorowe, cła, wszystko zapada po tamtej stronie. My nawet podatków nie możemy we własnym zakresie zmienić bez konsultacji z Komisją Europejską. To znaczy, że jedyne, co nam zostało, to jest polityka pieniężna i na polityce pieniężnej powinniśmy się skupić i ją wytłu-, ją wytłumaczyć Polakom, bo z niej jest bogactwo, ale też z niej jest bieda.
Tak, panie doktorze. I teraz przechodząc w ogóle trochę dalej, zostawiając na chwilę kwestie, o których pan doktor powiedział. Kwestia no, no, drugiej tury wyborów, bo mój, znaczy widzowie i także ci widzowie mniej czy bardziej świadomi ekonomicznie, ale teraz mam na myśli bardziej tych świadomych, są w pewnym kłopocie. Mój kolega, który jest zarządzającym funduszem inwestycyjnym, dla którego niesamowicie ważne jest to właśnie, jak będzie kształtowana polityka pieniężna, kto będzie szefem N B P, kto będzie członkiem Rady Polityki Pieniężnej z ramienia prezydenta. On ma ekonometryczne modele, które różne ryzyka mu muszą uwzględniać w jego działalności. Mówi do mnie, że dla niego druga tura wyborów jest irrelewantna. Na kogo on by nie oddał głosu, to tak naprawdę nie ma to specjalnego znaczenia z racji tego, że żaden z tych kandydatów jasno nie określił swoich priorytetów w tej polityce gospodarczej, która będzie w jego zakresie. To rzeczywiście to, to się do, do takiego smutnego wniosku ekonomicznego sprowadza, że nieważne czy Rafał Trzaskowski, czy Karol Nawrocki, bo, bo panowie w ogóle nie są ekonomistami i będą dopiero się, nie wiem, poznawać meandry y, polityki gospodarczej na urzędzie?
Znaczy oni nawet nie będą poznawać, oni będą pod wpływem silnych osobowości, które ogarną ten temat i najprawdopodobniej będą traktować to stanowisko prezydenckie jako okazję do zrobienia własnych działań, własnych interesów. No niestety tak jest. Czy jeżeli ktoś nie ma kompetencji, nie jest w stanie się obronić i nie będzie rozumiał, co to znaczy powołanie za trzy lata takiego czy innego prezesa Narodowego Banku Polskiego, kto tam powinien się znaleźć, jak, jakie cele powinny zostać postawione. To jest kwestia obrony pieniądza i gotówki, i polskiego złotego. Ja w zeszłym roku w wakacje bardzo silnie promowałem ideę strefy polskiego złotego. Na początku to był szok, ale potem ludzie zaczęli zastanawiać się, a dlaczego nie? Dlaczego mówimy tylko i wyłącznie o strefie euro, a dlaczego nie jesteśmy w stanie myśleć w kategoriach własnych, że nasza waluta, polska waluta, może mieć taką siłę oddziaływania, że inne państwa, które uznają, że nie są w stanie prowadzić skutecznie własnej polityki pieniężnej, są w stanie włączyć się w system walutowy Rzeczpospolitej. Dlaczego nie? Dlaczego nie mieć tego typu możliwości wyobrażenia sobie systemu gospodarczego, w którym uczestniczymy i wpływ na niego możemy mieć? Ale do tego trzeba realnej dyskusji ekonomicznej. Dla marzy mi się, zresztą proszę zwrócić uwagę, nie powstała do dzisiaj Rada Strategiczna przy premierze gospodarczej, realna rada, bo była tam ta heca związana z, z wciągnięciem obec, przez obecnego premiera przedsiębiorców do odbiurokratyzowania i, i, i deregulacji w państwie. Ja powiedziałem, że to jest po prostu pomyłka straszna i przedsiębiorcy zostaną ukarani w cudzysłowie za próbę gry z politykami.
Mhm.
Potrzebna jest Rada Strategiczna. Ja tej Radzie Strategicznej przy premierze mówiłem zaraz po wyborach. Skonstruowałem zespół i zaproponowałem kilkunastu ekspertów, ekspertom, żebyśmy razem poszli, zaproponowali to premierowi. Premier nie był zainteresowany, jego otoczenia nie było. Mam nadzieję, że obecny czy przyszły prezydent, którykolwiek z nich zostanie wybrany, będzie rozumiał, że musi, musi, to panie rektorze, jedno bardzo ważna rzecz, nie mieć ekonomistów własnej opcji politycznej, bo z tego nic nie będzie.
Mieć ekonomistów z różnych opcji, ze sobą się nie zgadzających, żeby wspólnie właśnie w dyskusji, nawet mając argumentację odmienną, potrafić odpowiedzieć, które z rozwiązań, które będzie szło do prezydenta do podpisania jako ustawa, jakie skutki ma w rzeczywistości, nie skutki polityczne, nie skutki związane z zaspokojeniem danych elektoratów, tylko rzeczywiste, długookresowe skutki społeczno-gospodarcze.
Mhm.
A to wymaga naprawdę mądrości i ze strony, nawet jeżeli nie jest ten prezydent ekonomiczny, ale jeżeli będzie słuchał, ja błagam jednego i drugiego, otwórzcie się tylko na to, żeby słuchać.
Jasne. Panie doktorze, ten apel, apel wybrzmiał, a my musimy niestety kropkę postawić. Do tematu na pewno w ogóle skutków tego, jakie będą wybory, wynik wyborów wrócimy.
Dziękuję serdecznie.
Doktor Artur Bartoszewicz, ekonomista, Szkoła Główna Handlowa, były kandydat na urząd prezydenta R P, był ze mną.
Kłaniam się nisko, dziękuję serdecznie.